Karolina Lubieńska, jedna z najpiękniejszych.
Wariat.
Pełny cytat brzmi tak. Była jedną z najpiękniejszych aktorek Warszawy przedwojennej. A autorem tego cytatu jest nie byle kto, bo sam Jarosław Iwaszkiewicz.
Moje wielkie szczęście przyjdzie w jasnej godzinie. Tak jak w bajce, jak w kinie. Tak jak w bajce sprzed lat. Jeszcze słowo.
To dziewczyna. Co?
Tak jest, panie dyrektorze. Jestem kobietą. Pani Piotrusiowa! Pani Piotrusiowa! Wygrała na loterii! Wygrała na loterii!
Witam Państwa serdecznie w Iluzjonie. Karolina Lubieńska, jedna z najpiękniejszych.
Wariat.
Pełny cytat brzmi tak. Była jedną z najpiękniejszych aktorek Warszawy przedwojennej. A autorem tego cytatu jest nie byle kto, bo sam Jarosław Iwaszkiewicz.
Nie. Nie uwierzę, dopóki nie będę miała dowodów.
Była jednak nie tylko jedną z najpiękniejszych, ale też jedną z najbardziej utalentowanych aktorek polskiego filmu i teatru. Choć na ekranie pojawiła się tylko 7 razy. Z tego 2 filmy zaginęły, a jeden powstał po wojnie.
Panna z Warszawy?
Tak, z Warszawy.
Zarazem poznał. Bo i ja z Warszawy. Panna pali?
Urodziła się w 1905 roku w miejscowości Bężce w Prusach. Jej ojciec był stróżem. Ona od najmłodszych lat mieszkała w Krakowie. Po ukończeniu szkoły średniej uczyła się w Miejskiej Szkole Dramatycznej. Miała 17 lat, kiedy otrzymała dyplom. Na scenie pojawiła się po raz pierwszy, zanim szkołę dramatyczną ukończyła. Występowała w teatrach w Bydgoszczy, Poznaniu i Łodzi. Od 1929 roku związała się z czołowymi teatrami warszawskimi, polskim i przez 8 lat do wybuchu II wojny światowej z Narodowym.
Tylko jedno łóżko.
A to paniusia nie sama?
Nie.
Z mężem.
Choć w przeciwieństwie do innych swej dozgonnej miłości do teatru nie deklarowała, to teatr był jej podstawowym i cenionym warsztatem pracy twórczej, pracy aktorskiej. Filmowcy nie mogli Karoliny Lubieńskiej nie zauważyć. Uczynili to dosyć szybko i już w rok po rozpoczęciu jej występów w warszawskim teatrze zaangażowali ją do ciekawego, ambitnego, wartościowego filmu Dziesięciu z Pawiaka Ryszarda Ordyńskiego. Film ten Państwu już w całości pokazywaliśmy, więc przypomnę tylko, że debiutująca na ekranie Karolina Lubieńska gra tu główną rolę kobiecą, ukochanej jednego z polskich rewolucjonistów, młodego architekta Janusza.
A ten lud choć nosi pęta, pamięta dawne dni.
Dokonuje on samosądu na prokuratorze, zaś z rozkazu rzuca bombę na carskiego generała. Zostaje aresztowany. Jego ukochana Hania, Karolina Lubieńska, podejrzewa go jednak i słusznie o romans z kochanką owego generała. Tygodnik Kino pisał: premiera Dziesięciu z Pawiaka była prawdziwym triumfem Karoliny Lubieńskiej. Podziwiano wnikliwą subtelność jej gry, finezyjne opracowanie szczegółów, misterną mimikę, a przy tym iście jubilerskim cyzelowaniu każdego gestu i spojrzenia serdeczną, ujmującą szczerość i chwytający za serce płacz. Mało która, może żadna aktorka, nie umie tak wzruszająco płakać na ekranie jak Karolina Lubieńska. Bo też jej łzy nie były glicerynowe, były to łzy prawdziwe.
Mało kogo witano tak entuzjastycznie na ekranie. Ale też prawdą jest, że Karolina Lubieńska nie podporządkowywała się obowiązującym filmowym wzorcom, lecz starała się o własne oblicze, odrębność i oryginalność. Ponadto, jak to później napisano, nie aspirowała do roli gwiazdy. Ceniła wyłącznie jakość własnej pracy.
Ależ proszę pana!
O dwóch następnych filmach, w których wystąpiła Karolina Lubieńska, możemy mówić tylko na podstawie materiałów prasowych, ponieważ żadna ich kopia nie zachowała się. Akcja filmu Pałac na kółkach rozgrywa się, no łatwo się domyślić, w środowisku cyrkowym. Program filmu tak opisuje początek. Piękna Fioretta, Karolina Lubieńska, ukochana przez cały zespół cyrku Francesco, budzi podziw. Jej uśmiech wzniecił jeszcze większy niepokój w sercu bogatego dyrektora hut. Z różnych atrakcyjnych wydarzeń trzeba wymienić przede wszystkim kradzież, oczywiście przez cyganów, ukochanych koni Fioretty. Puszczono się natychmiast w pogoń, a dzielna nie ulękła się ani ciemnego lasu, ani pożaru. Dzielny Liwenco, od dawna kochający Fiorettę, odbił cyganom konie Fioretty i przypomniał swojej partnerce, że ją kocha i jest przez nią kochany. Koniec cytatu. Szkoda, że nie dowiemy się, czy Karolina Lubieńska wykorzystała w tym filmie te możliwości i swój talent, który ówczesna prasa tak opisywała. Piękna przyszłość filmowa otwiera się przed Karoliną Lubieńską. Ma ku temu wszelkie warunki, ponieważ z fotogenicznością i talentem łączy znakomite i wielce wszechstronne wyrobienie sportowe. Jej rekordy pływackie znane i cenione są w sporcie polskim, a i dźwiękowców się nie obawia. Posiada bowiem doskonałą dykcję i dźwięczny głos.
Bawił się pan moim kosztem. Naturalnie, taka biedna dziewczyna jak ja nadaje się, żeby z niej stroić żarty. Wyjeżdżam i nigdy mnie pan już nie zobaczy.
A jeżeli zechce mnie pan odnaleźć, to proszę depeszować folwark bujany, poczta żart. Żegnam pana.
W filmie Ostatnia eskapada gra Karolina Lubieńska narzeczoną młodego legionisty, którego losy i postawa do złudzenia przypominają bohatera i zdarzenia z Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Tylko że tu o pierwszą wojnę chodzi. W programie do filmu czytamy: Tymczasem w kraju Wanda, Karolina Lubieńska, powija dziecko. Zmuszona do opuszczenia domu rodzicielskiego, tuła się i cierpi niedostatek. Wytykana palcami, zachowuje jednak niezłomną wiarę w powrót ukochanego.
A słowa! Bo zabiję na miejscu.
Kilka miesięcy po premierze Ostatniej eskapady wszedł na ekrany film, który wywołał ogromne wzburzenie i dyskusję. Jedni odsądzali go od czci i wiary, inni uważali za dzieło wartościowe, wręcz przełomowe.
Zostanę. Zarobię na siebie i na niego.
Jak?
Wiadomo.
Filmem tym była adaptacja głośnej i skandalizującej powieści Stefana Żeromskiego Dzieje grzechu. Karolinie Lubieńskiej powierzono tu główną rolę Ewy Pobratyńskiej. Postać ta jest niezwykle urozmaicona, bogata w najróżniejsze, często skrajne stany emocjonalne, psychologiczne. To zapewne miał na myśli reżyser Henryk Szaro, który mówił w czasie realizacji filmu o Karolinie Lubieńskiej, że jest artystką, która z niezwykłą umiejętnością potrafi uzewnętrznić rozległą ilość stanów uczuciowych charakteryzujących bohaterkę powieści.
Łukasz Niepołomski na ślubnym kobiercu. Ten sam? Co pani jest?
<laughs> Jestem wolna!
Natomiast Leon Brun uważał, i to była opinia najskrajniejsza, że powieść Żeromskiego nie nadaje się w ogóle do przeróbki na film. Dlaczego? Gdy odpadnie cudowna magia słowa, to pozostanie tylko szkielet powieści kryminalnej, protokół przestępstw, podłości, nieszczęśliwego zbiegu warunków, które spiknęły się na biedną Ewę Pobratyńską, żeby zepchnąć ją na dno hańby, unurzać w błocie, wytarzać w bólu i wdeptać w ziemię. Dwie siły działały w dziejach grzechu w sposób dla Ewy tragiczny. Żywioł miłości, który rzucił ją w ramiona Łukasza, i czynnik przypadku, fatum, który zetknął ją z pochroniem. Instynkt i przypadek. Leon Brun uważał, że film zdominowany został przez brutalną przemoc.
Teraz, ptaszku, już mi się nie wymkniesz.
Pomoc nam! Puść, puść!
Będziesz krzyczała?
Będę!
Będziesz krzyczała!
Nie będę.
I stąd jednostronność nawet w kreacji tak wybitnej artystki jak Karolina Lubieńska, której kazano być tragiczną od początku do końca, nie darząc jej łaską ani poezji, ani uśmiechu, ani dziewczęcej swawoli.
Już ja mam na ciebie sposób, że pójdziesz.
Zabij, ja nie pójdę. Ach, no!
Bardzo rzadko się zdarza, żeby ta sama aktorka zagrała w tej samej adaptacji, które dzieli aż 40 lat. Karolina Lubieńska miała to szczęście. Wystąpiła bowiem jako matka Ewy w adaptacji powieści Żeromskiego dokonanej przez Waleriana Borowczyka w roku 1974.
Precz! Lajdaczka! Precz! Jeszcze dotąd nie byłam łajdaczką, może teraz zostanę. Milczeć! Nie masz się mówić do mnie! Szelma!
O roli Karoliny Lubieńskiej w przedostatnim jej przed wojną filmie Fredek uszczęśliwia świat nie warto nawet mówić.
Halo?
Halo!
Natomiast warto wspomnieć o filmie ostatnim, którym była komedia Książątko.
Panie Władysław, musi pan mnie nauczyć rumby. Najpierw zatańczy pan nie ze mną, ze mną.
Nie dlatego, żeby to było arcydzieło sztuki filmowej. Karolina Lubieńska prezentuje tu jednak swe nieprzeciętne i wszechstronne zdolności aktorskie, wcielając się w dwie postaci. Skromnej urzędniczki pocztowej z małego miasteczka i uroczego, budzącego zachwyt pań, fordansera w sławnym hotelu Patria w Krynicy. Scenariusz Książątka napisał i film reżyserował Konrad Tom. Główną rolę męską grał Eugeniusz Bodo. Zapraszam Państwa teraz na ten film, życząc dobrej, przedwojennej zabawy.